Uwaga, i mamy godzinę dziewiętnastą, zobaczmy, co dzisiaj wyszło. Oczywiście ikonka, którą dzisiaj robimy. Co jeszcze, co jeszcze? Dwa razy, trzy razy osiem trzy plus, których walkoutów się nie dostaje. W ogóle wyszedł Retegi, yy, Potm i teraz są dwie karty tego gościa do zrobienia w S B C. I jego Potm i jego karta yy, właśnie ta pionierów. Dobra, co jeszcze, co jeszcze? Wyszedł też dzisiaj Harry Kane i szczerze zastanawiam się trochę, czy nie zrobić go do testów, yy, ponieważ jestem ciekawy, czy tempo rzeczywiście w tej grze nie ma znaczenia. Zapraszam was na stronę f coins kropka g g. Możecie tutaj kupić monety do F C dwadzieścia pięć w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich dziesięć procent więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany pięcioprocentowy podatek od E A. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać dwadzieścia cztery na siedem, a średnia realizacja zamówienia zajmuje piętnaście minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. To są dalej te same... Ej, ale zmienili herb e, Milanu. Ej, poprawili błędy chyba. E, graj z... Jezu, graj z potmami. O ja pierdzielę, to ja nie mam potma chyba żadnego. Dobra, otwórzmy te dwie paczki, robimy ikonę, bo trzeba wzmocnić składzik trochę. Dobra, rzadki piłkarz osiem trzy plus. Aj! I uwaga, czy będą trzy karty osiem dwa? S P D, Chorwacja. O, Brozović! osiem dwa chyba ma, nie? Nice! <laughs> Dobra, pierwsze S B C mamy. O, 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 pięć koła. No nie, no ludzie nie znają wartości Santiago Bernabeu. Może trochę źle wygłuszone, ale... Dobra, i drugi skład to cenie osiem sześć. Dobra, no przepalamy kolejny składzik, już nie będziemy tutaj świrować, lecimy dalej. Czemu ja mam tak mało kart? Ej, o co chodzi? Czekajcie, aż mi się... Ty, a nie mam jakichś paczek? Jeszcze mam, czekajcie, dobra, to sobie otworzymy te paczki Zarasza. Dobra, dwa razy osiem dwa plus. Ostatnia. I lecimy, kończymy. I mamy, mamy ikonkę zrobioną, zobaczymy, co dzisiaj dropnie. Dropnęliśmy już tak, Larsona, Hierro i Scholesa. Zresztą nie ma to znaczenia, każda moja ikona to była gówno. Dzisiaj widzowie zagłosowali, że otwieramy normalnie, także dzisiaj nie będziemy się bawić po narodowościach. Od razu zobaczymy, jak wychodzi na, do nas Gattuso. Paczka wróżba, zobaczmy. Brazylia! Czy będzie w końcu coś dobrego z ikony? Nie czekając, otwórzmy. Proszę, proszę, niech coś wleci. Uwaga! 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 Napastnik! O Boże, Szewczenko! No nie, no nawet nie dali mi się pocieszyć, nie dali mi jakiejś narodowości, która, wiecie, byłaby fajna, byłaby tajemnicza. Tylko od razu rozczarowaniem na ryj. Pięknie, Szewczenko, proszę państwa. dwieście tysięcy. Tak jest. To pograjmy sobie kwalifikacje. Jeżeli chodzi o nagrody za Rivals, zostawiam na jutro.
To kupmy sobie Zambrottę na P O. Akurat mam sześćset dwadzieścia tysięcy. Mój menadżer dotyczący finansów podpowiedział mi, że to jest grająca inwestycja, także... No i mamy fajnego prawego obrońcę. I być może czymś takim wyjdziemy, jeżeli pan Thierry Henry się nie sprzeda. Dobrze, zobaczmy. Ikona u pana Bagiety, co tu będzie? Czy będzie tak samo słabo jak u mnie? I coś czuję, że już będzie dobrze, coś czuję, że będzie dobrze, nie? Napastnik. Ej, tak samo jak u mnie, dosłownie, nie no, jeden do jednego. <laughs> O, jeszcze duplikat, ja pierdzielę, nie mogę. Dobra, lecimy. Test Malena, test Grealisha i test Zambrotty. Dobra, Thibaut Courtois, Dragusin, Rudiger, Rice, De Bruyne. Nie no, top, top, top. Ale no fineski tu chodziły, nie? O, patrzcie, ty, no jak, trochę jak Thierry Henry, też tak samo łysy. Dobra, jeden zero, szybko poszło. Dobra, Hansen, dobra piła do sztama? Ajdź. O, dobre, dobra piła. O kurna! No ej! Grealish, dawaj przewrota teraz. O ja pierdzielę, czemu to był spalony? Nie, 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 to, kogo taki gol to był. Dobrze, Grealish, super. I zaraz super piła. Hansen. O ja pierdzielę, to jest G-Word, panowie, to jest G-Word. Co tu się stało? Co to za akcja? Nie no, przecież tu Prime Oskar nadchodzi, nie? I Malen. I Jack Grealish. Ej, Jack Grealish dwa takie same gole strzelił, nie z dobitki. Ale, nie no, ej, powiem wam, że ten Malen znakomicie się ustawia, nie? Nie no, patrzcie, ej, dobra, już, ja już chyba wiem, jaką kartę biorę, nie? Dobra, kodzik do formacji, bo było kilka pytań. To jest formacja cztery trzy trzy, czwarty wariant, a kodzik wygląda tak. Dobrze, zobaczmy, Mike Maignan, Desai, Saliba, Lampard, Ramirez, Leao. Fajny, fajny, fajny. O kurna, o ja pierdzielę, co ten Van Dijk? O ja pitole. I Hansen, o Jezus, o Jezus. Kurde no. No dawaj Hansen, przypierdziel po prostu. Ej, szczerze, ten, nie wiem, ten gość jest taki, taki średni, ale się bardzo dobrze broni wariat, nie? No i jeszcze takie akcje jakieś, no nie, no. Jesz- jeszcze po tym jak powiedziałem, że gość jest moim zdaniem średni, nie? Ale Malen, no ale kurna, źle strzeliłem, mogłem jeszcze podejść. Jest, ładnie, ja przeczytałem dwa dwa. Nie! Ładnie. Na, no, dawaj, nie, ej, Grealish strzela tylko z dobitek. Oj. No ale ja to szczytałem, nie? Dobrze, sztamik. <laughs> To miało być, to miał być zemniaczek. <laughs> Czemu to weszło? Co to był za strzał w ogóle? Zero szans na gola, nie? Aj, ojejku, chyba będzie kask musiał założyć. Dawaj.
O, Zambrotta jeszcze wsadził z główeczki. Nie no, te roże to są opanowane, nie? Ej, dzisiaj mam jakieś większe chęci do tej gry. Wczoraj nie miałem w ogóle, ale to może dlatego, że wczoraj nie widziałem sensu odpalania gry, bo miałem już wszystko nabite, ale dzisiaj jak są kwali i była ta paczka z ikoną, to, to chęci są, chęci są do tej gry. Zobaczmy, dwa razy osiem trzy plus, jeszcze trafmy walkout jakiś, co? No pe- pewnie, że nie. Kobel, o Jezu, piątka obrońców, ale no mimo wszystko dosyć średni skład. No ale z drugiej strony ta jego obrona, no nie, ma, ma Tacha tego nowego, ten nowy Tach jest akurat spoko. A właśnie, to dlatego też może Zambrotta tyle kosztuje, bo ten Lilian Thuram będzie na wypożyczeniu. Niektórzy już go z... O kurna. Jezu, ale się przestraszyłem. O, to będzie jeszcze celna piła, nie? Na Jacka. O, ale przyjął. Ale to z L dwa przyjmowałem. I teraz bez spalonego, bo tam jakiś gościu mu palił. I zo... O Boże, ale faul jakiś. Przecież to było zmielenie tego Grealisha. Kurde, no gościu nie gra źle, nie? I to nie będzie prosty meczyk, mimo że nie ma jakiegoś super składu, ale ma dobrą formację, nie? Super, po krótkim, ładnie. Mamy jeden zero, pięknie. Ale, o kurno, jak Grzesiu obronił. Kurde, ej, powiem... Dobra, będę miał chyba jednak rozkminę, nie? Grealishem mi się też dobrze gra, kurde. Jakby na przykład Grealish miał z, y, fineskę, a nie wrzutę, chyba bym brał Grealisha. No, trzy zero. Ej, ale pogrom jest, nie? I Grealish, nie no, sztos, cztery zero, cztery zero, przecież to jest pogrom w tych, tych kwalifikacjach. I Malen, nie no, pogrom, pięć zero w pierwszej połowie. Co on robi? No to wyjdź, wyjdź gościu, no wyjdź z tego meczu, po co ty to grasz? Chłop odłożył pada od czterdziestej piątej, jeszcze pauzę mi klika, nie? Proszę cię, laścik, dawaj Tibo. Nie, Grzesiu, ty paruwo! Ty, ile tu expa jest? siedem koła expa? Ja pierdzielę, a te, a piłkarskie też tak się... Tu też jest pod... Ja pierdzielę, ile tu expa? Bo tu było po sto przed chwilą, bo dzisiaj robiłem, to było po sto albo max dwieście expa, nie? A teraz mamy tak tysiąc sześćset, dwa, trzy dwieście prawie. Dużo, a tu po pięć, ja pierdzielę, przecież to już sezon można kończyć. I skład rywala, i ma Lilama Thurama, ma Van Dijk'a, ma może fajny składzik ogólnie. No zobaczymy jak ten... Raz grałem na tego Lilama Thurama, mam złe wspomnienia z nim. Nie, czerwo, to będzie, to miał być fake shot, a mi piłkę zabrał gościu. O Boże, to by była najgłupsza czerwona kartka w historii, nie? Trzech na czterech piłkarzy z przodu ma fineskę z plusem. Salah, Griezmann, Son, tylko ma Rafinie, który nie ma. I zewniaczkiem, no, znaczy Boże, fineską. Aj, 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 aj. I Hansenówka, fajnie, jeden jeden, szybko poszło. O kurna, gdyby on nie wyszedł troszeczkę. Malen jak szczytał, ale nie. Momo. O, ale sieknął Griezmann, no ale to jest ta gra pod fineski, nie? No to prędzej czy później, jak mu zostaje trochę miejsca, to musi wejść.
I Malen, ale farcik, odbiło się od Thurama, oczywiście przeprosimy, bo takie gole nie są jakieś wybitne. Dobra, Hansen. Jest, ale pierdyknęło, ładnie, trzy dwa. Nice. Hansen. I na zielonce jeszcze. O, widzicie, patrzcie, umiem na zielonce, muszę troszeczkę więcej. I jeszcze Jack Grealish. No i kurde, ale żeśmy tempo podkręcili. Oj, ty no. Szkoda, że mi na Lizarazu się nie przełączyło. O kurna, ale to Courtois wyciągnął teraz, nie? O kurna, Lizarazu, ja pierdykam. Oj. No i znowu fineska, pięć cztery, kurde, no i gościu też się nie poddał, niedobrze. Oj, rożny, rożny, rożny. Ej, czemu nie ma, co jest? Czemu nie ma rożnego? What the fuck? O Boże, karny? Nie, też nie. No, <laughs> haha, Courtois zapomniał, że może bronić, lol. Dobra, dawaj. Oj, Malen, kończymy to? Dawaj, Malen. Jest, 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 ale meczyk, proszę państwa, bardzo dobry meczyk. sześć pięć wygrywamy. Tak jest, dobra, zobaczmy. Ikona u Piotrka, co tu będzie? Czy będzie trzeci Szewczenko? To by było coś. O, jakaś babeczka, to pewnie Piszą. Napastnik, Francja. Chyba Piszą, co? Na pewno nie chłop. Metr, ona ma chyba sześćdziesiąt. <laughs> I ma Aeri, znaczy Ariala, ma akrobatę, nie? O, tak o, tak o. Ale składzik w meczu o pięć zero w kwalifikacjach. Tchouaméniego mama Kunda. Ciekawe, jakie to są wersje kart. W sensie Kunda na pewno złoty, bo nie ma innego. Ale ciekawe, jaka to wersja przed Tchouaméniego, nie? Nie widziałem go jeszcze ani razu. I Putellas, ale pierdyknęła. Patrzcie, wkręci, wkręcimy w końcu. Aj, za, za mało. O, i teraz. Dawaj, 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 dawaj do, do Malena. Oj, ty, ja nie wiem, jak ten Hierro to zabrał, tak szczerze. I Ze Roberto? Ja pierdzielę, ale wjazd Brazylijczyka, nie? O, ładnie, co jest? Pięknie. I Gyökeres na zielonce jeszcze, ale wejście smoka, pięknie, pięknie, brawo Wiktor. Wszedł ten Sissoko i zrobił różnicę od razu na boisku. I, za, i Ze Roberto, ja pierdykam. Aha, dobra, laścika ma gościu. Jejku, na żółtym, ale jaja. Ale meczyk równy ogólnie, nie to, że coś. No taki wynik powinien być, ale szkoda. No i to musi być gol, nie? Ja pier... Dobra, nie biorę cię, nie biorę cię z karnetu. No bo ja napastników mam. Spalony. Ajajaj, lipa, lipa, proszę państwa, na razie.
No, <laughs> wywalcie te kobiety z tej gry, przecież tu żaden facet by się nie wywalił po takim kontakcie, to kontakcie. Nie, no jeszcze... Dawaj Brandt, jest, dobra, może jeszcze nie koniec, please, siądźmy na niego bardziej. Najpierw ta paczka. Jakby był walkout, byłoby miło. Nie ma, no to pewnie Quixel pójdzie, napadzior z Niemiec, to nie wiem, no, co to może być. Sprze- Ej, Auri się sprzedał, dobra, to zobaczmy, paczka osiem cztery plus, czy będzie tutaj walkout? Nie ma, kto by się spodziewał.